Dobry wieczór Państwu, dzień dobry, w zależności na, na, na którym końcu świata się słyszymy. <laughs> Tak zakładam, no. My mamy sobotę, dzień taki sobie u nas, średnio fajny. Pogoda taka dość pochmurna, ale chyba przejdę się na spacer. Mam wolny dzień, południe mamy teraz, no trochę już po południu jest obecnie. Ech, sama siedzę w domu, właściwie z kotkami. Chodź, Sara! Chodź, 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 chodź. No chodź, pokaż się, Kiciu. Pokaż się. Nie chcę. Koty to są strasznie niezależne stworzenia. No. E, dzisiaj chciałam powiedzieć y, coś na temat właśnie tutaj kosztów życia w Stanach. Y, takich najwięcej, takich, które powodują dla, dla średnio zarabiających lub tych gorzej zarabiających kompletny, no, no, no masakra totalnie to jest, bo rzeczywiście koszty niektórych rzeczy tutaj w Stanach są wręcz niebotyczne. Wiecie, jak, jak, wiecie Państwo, jak to jest, jak człowiek ma, na przykład jest, yy, ma na przykład osobę drugą, osobę towarzyszącą, z którą te koszty może dzielić na pół, jakoś to też jest inaczej, a co innego osoby samotne, osoby, które muszą, są zdane tylko i wyłącznie na siebie, nie zawsze mają możliwość mieszkania na przykład z kimś jeszcze dodatkowym, żeby, żeby jakoś te koszty tego mieszkania dzielić. Także właśnie koszty mieszkań to tutaj jest, to tutaj jest problem duży dla osób niezarabiających wysoko. Ja zrobiłam taki research na, na moim tutaj, na moim tutaj, tutaj w moim rejonie. Ja mieszkam na niżej opłaconych mieszkaniach, bo to są częściowo opłacone, częściowo tylko przez miasto mieszkanko. Ja mam, ja mam dopłacone tylko yy, chyba trzysta dolarów mi tam dopłacają do tej całościowej kwoty. trzysta albo trochę z hakiem, ale niewiele yy, dopłacają do mojego. I ono, to mieszkanie, które, w którym ja mieszkam, jest na bardzo niskim standardzie. Ja nie będę w ogóle go pokazywać, po prostu nie ma co tutaj pokazywać. Niski standard mieszkania, ale i tak się cieszę, że mam gdzie no, tą głowę schronić po prostu. Ale jeśli chodzi o takie mieszkania już na wyższym poziomie, i ja teraz mówię w tym momencie o mieszkaniu dwupokojowym, który tutaj w Ameryce jest, liczy się jako y, tak, kuchnia, łazienka, living room, czyli taki salon i dwa pokoje, dwie sypialnie. Ten living room nie liczy się jako trzeci pokój. No. Dwupokojowe mieszkanie U nas w naszym rejonie kosztuje takie na niżej, niższe tysiąc pięćset dolarów, ale to już jest wyjątkowo niska cena i tam mają restrykcje ogromne. No a takie już takiej z wyższej półki dwa i pół do trzech i pół, czterech tysięcy dolarów za miesiąc. Takie są ceny mieszkań w naszym tutaj rejonie. Yy, także jest to moim zdaniem na osobę pojedynczą, na taką single, to jest bardzo dużo. Yy, nawet jeśli chodzi na pełny etat do pracy i no i zarabia powiedzmy taką tą średnią krajową, chociaż minima, minimum, to jest, to jest bardzo duży wydatek. Powiedzmy, no średnio już za samo mieszkanie trzy i pół tysiąca, a już na starcie trzeba zapłacić również kaucję w wysokości, yy, wysokości miesięcznej opłaty. Czyli w przypadku, jak na przykład masz wynajem mieszkania za trzy tysiące dolarów, to te trzy tysiące też musisz jako kaucję dać na początek, zanim po prostu, zanim yy, odnajmie ci ktoś. No, landlordzi, czyli właściciele mieszkań, to mają też dużo swoich jakichś wymagań, bardzo dużo trzeba spełniać różnych yy, ich tych wymagań trzeba spełniać. Trzeba mieć dobry kre-, kredyt, trzeba mieć tam, oni sprawdzają twoją historię, jak się uprzednio gdzieś tam płaciło. No przynajmniej w moim przypadku tak było. No. Dalsza, dalszy, moim zdaniem to stanowi zmorę dla Amerykanów, większości pracujących Amerykanów, większości pracujących ludzi tutaj w Stanach, ludzi na, na standardzie średnim lub wyższym, to, to jest zdrowie, opieka zdrowotna. Opieka w ogóle medyczna tutaj w Stanach Zjednoczonych, jak już na pewno wiecie, jest na bardzo wysokim poziomie. Na pewno to wiele, bo ja to słyszałam w wielu vlogach tutaj w Ameryce. To jest naprawdę wysoki poziom, ale, ale no niestety ma to swoją cenę. Ja tak przykładowo powiem, że jak ja w dwa tysiące pierwszym roku byłam trzy dni, w, przepraszam, nie, pięć dni w szpitalu byłam, bo miałam cesarskie cięcie i urodziłam Andrzeja, to wtedy mi rachunek w dwa tysiące pierwszym roku przyszedł dwadzieścia siedem tysięcy dolarów za te pięć dni. I jeśli potem patrzy, jak, ja się potem patrzyłam na poszczególne mm, tam pozycje w tym rachunku, to między innymi tam była wizyta mojego lekarza, tego mojego rodzinnego lekarza, on mnie tam odwiedził, ja go nawet tam nie zapraszałam, on mnie tam odwiedził, a potem na rachunku było napisane, że za tą wizytę lekarz sobie policzył pięćset baksów. Nie, pięćset dolarów sobie policzył ten lekarz, także no wiecie, i mi się wydaje, że to jest bardzo, bardzo mocno Nie, nie wiem, czy naciągane, no ale straszne są te koszty. Już teraz obecnie to są podniesione koszty. Ja dzięki Bogu nie byłam w szpitalu dawno. Mam teraz ubezpieczenie stanowe, bo się załapałam, bo mi zmniejszono godziny pracy. Także, także to... Ale Andrzej już na przykład i Sara nie mają ubezpieczenia stanowego. Sara ma tam te swoje na te swoje, ale, ale, ale na przykład taki Andrzej to już musi sobie wykupić insurance. I właśnie te zdrowotne ubezpieczenia, one są drogie. One są drogie. Ja zrobiłam taki research, ale nie będę mówiła teraz cen, ale to, to minimum jest gdzieś w takim najgorszym wypadku, takim, przepraszam, najlepszym wypadku, to jest jakieś osiemdziesiąt dolarów miesięcznie, ale do tego jeszcze od osoby, tak, tak jak czytałam w tym researchu, ale ja się nie wczytywałam w to, także naprawdę nie wiem dokładnie tych sum, ale bywają ubezpieczenia ogromnie wysokie, w zależności co tam się chce, chce wykupić. I no w tym ubezpieczeniu za osiemdziesiąt dolarów to są te copay i jeszcze tam, tam trzeba dopłacać i trzeba wydać tak zwany, zrobić down payment, trzeba, trzeba wydać co najmniej jakieś y, chyba dwa tysiące dolarów na rok, żeby, żeby się załapać na to ubezpieczenie. Dwa tysiące dolarów na rok na, na lekarskie jakieś tam wizyty. Także jest to, jest to dość, dość niefajna sprawa, jeśli chodzi o to ubezpieczenie. Wiecie, jak człowiek jest młody, to tam jeszcze ym, jakoś to może nie, bo wiadomo, że im, im starszy, to potem to zdrowie coraz bardziej, coraz bardziej, nie? No ale, no, ale, ale my dla Andrzeja będziemy się starać jakąś taką insurance wykupić, żeby, żeby miał ubezpieczenie. <laughs> Kolejna sprawa, nieco powiązana z tym, z tym wszystkim jest <clears throat> to, że tutaj koszty dentysty. Na dental insurance, no, o zęby trzeba dbać, to każdy wie. O zęby się dba w każdym wieku, nie tylko jak się jest starszym, ale już od początku w zasadzie życia się powinno o te zęby dbać. I koszty dentysty tutaj są niebotyczne. Niebotyczne. I nawet jak się ma to dental insurance, no to, no to ja tego nie mam, ja po prostu nie mogę sobie na to pozwolić, to są koszty straszne, ale, ale ja wam zaraz tutaj podam takie przykładowo ceny, ceny poszczególnych usług dentystycznych mniej więcej tutaj w naszym stanie. Więc tak, leczenie zęba w zależności od wypełnienia wynosi od dwustu do pięciuset dolarów. To zależy, jaką plombę masz tam w tym zębie. Leczenie kanałowe zęba, uwaga, zapiąć pasy, osiemset dziewięćdziesiąt do tysiąca siedmiuset dolarów. Korona od jednego, na, jedno, na jeden ząb od tysiąca trzystu do tysiąca osiemset dolarów. I teraz kolejnie, proszę przypiąć pasy.
Wyrwanie zęba normalnego od dwustu piętnastu bez znieczulenia do siedemset pięćdziesiąt, wyrwanie zęba mądrości od tysiąca dolarów w górę. Aparat na zęby pięć tysięcy pięćset do siedem tysięcy sto dolarów mniej więcej, a protezy od sześciu do ośmiu tysięcy dolarów. Takie są ceny u nas. Także uważam, że to są ceny niebotyczne. Mnie się marzy pojechać do Polski, coś z tymi zębami zrobić. Ja wiem, że z zachodu ludzie jeżdżą, czy z Ameryki, czy nawet z Niemiec, czy tam z zachodniej Europy, jeżdżą sobie do Polski robić zęby. Zwłaszcza jak ktoś chce mieć implanty. Właśnie, właśnie implanty, implanty, implanty. Ja też tu gdzieś miałam cenę implantów, o ile ja pamiętam, u nas cena jednego implanta, ale to wiadomo, że to, to jest tylko dla tych ludzi z najwyższej półki. Yy, trzy do, trzy do pięciu tysięcy dolarów za jednego implanta. Ja to pamiętam tą cenę, no. No to nie wiem, nie każdego na to stać. I kolejna sprawa, która wiąże się tylko, odnosi się tylko takich osób z rodzicami i o niskich, do-, yy, przepraszam, rodziców dzie-, z dziećmi o niskich dochodach. Nie ma tu zasiłków na dzieci typu, typu osiemset plus, pięćset plus, tak jak to jest w Polsce. Ja żadnego zasiłku nie miałam. Ja miałam tylko alimenty i miałam to, co z podziału, z podziału majątku zostało. Ja byłam z, y, ja nie powiem, ile tego było, ale to było dużo poniżej, y, poverty level, czyli po-, poniżej tego poziomu biedy. Łącznie z podział, podział majątku i alimenty na dwoje dzieci. Tak mi to ustalono, yy, w sądzie. Ten podział majątku był rozłożony ratalnie, bo on by nie mógł spłacić tego jednorazowo. Także miałam, miałam na, na trójkę osób miałam około tysiąca dwustu dolarów. Do tego doszły mi tak zwane food stampsy, ale food stampsy to były, to było dwieście dolarów na osobę. Yy, i to było tylko, yy, można było jedzenie za to kupować, już na przykład papier toaletowy, proszki do prania, nic się nie, nie można było za to kupić. Także to było i dopóki n-, n-, nikt nie miał pracy tam wtedy, wiadomo, dzieci nie mogły pracować, nie, ja z pracą też się, się borykałam, że nie mogłam znaleźć pracy przez jakiś czas, także, ale potem jak, potem jak już, ja już znalazłam pracę, to mi się te, automatycznie mi się to zmniejszyło, y, te, te, no, Food stampsy. No także, także no nie jest, nie jest łatwo. Jak, jak jest osoba, jak jest osoba single taka, to jest ciężko, naprawdę ciężko. Może łatwiej jest trochę osobom, jak są w jakimś związku, nie, w jakimś takim małżeńskim, czy, czy w takim, no, związku jakimś, z jakimś tam kimś innym, to, to wtedy jest inaczej, bo dwóm osobom jest łatwiej ten, to wszystko tak jakoś pociągnąć, no. Także ja mówię, że to jest chyba te koszty tych mieszkań i koszty zdrowotne to są największe zmory tutaj życia w Ameryce, bo to naprawdę jest, no. I jest jeszcze taka sprawa, która siedzi mi w głowie, tak z tyłu głowy, że ubezpie- to, że nie ma tutaj, jak człowiek już skończy tą szkołę średnią, to nie ma żadnych, no, no trzeba płacić sobie za edukację. Są podobno jakieś tam dofinansowania, nie? Ale o to też jakoś trzeba się specjalnie starać. My będziemy się starać na Andrzeja, bo on się tam wybiera na jakieś studia. Jeszcze nie jest głębiej sprecyzowany, ale się wybiera na, na studia. Także, także no to te koszty właśnie tego, że po szkole średniej już trzeba sobie, to, że, że po szkole średniej już trzeba sobie y, płacić tą edukację, no to też jest właśnie taki minus tego życia tutaj w Stanach. No. Bo jednak dużo ludzi by się chciało uczyć, nie? A z różnych tam powodów y, po prostu nie mogą, no. No, także, także no, no tyle, na, na dzisiaj tyle powiem. Ym, zabieram się do jakiejś roboty wreszcie. A Państwa pozdrawiam bardzo serdecznie i, i zapraszam na kolejne odcinki. Pa, pa!